50% energii ciała, ogólnej energii chemicznej ciała dziecka zużywa jego mózg, kiedy ono ma 5 lat.
Można powiedzieć, nasze życie z grubsza to są trzy okresy. Dziecko, nastolatek i dorosły. To czym jest to, o czym teraz rozmawiamy? Przejście między jednym a drugim, czy to jest zupełnie inny świat rządzący się swoimi własnymi prawami, swoimi powodami?
No w pewnym sensie jest to odmienny świat, ale te odmienne prawa, reaktywność, to, że te mózgi działają tak inaczej, są konsekwencją zmian, które są z kolei strukturalnym przejściem między mózgiem powiedzmy 5-6-letniego dziecka, a mózgiem osoby dorosłej. Najprościej można powiedzieć w ten sposób. Nasze wspaniałe, duże mózgi, kiedy opuszczają ciała matek, tracą to ograniczenie przestrzenne, a jednocześnie w tym wrażliwym etapie są wystawione na działanie tych bodźców zewnętrznych. One się mocno rozpędzają. Rozpędzają się również w kontekście tworzenia połączeń w korze. Efekt oczywiście, myśmy o tym ostatnio mówili, nie?
Ale też możliwości swoich. Co jest konsekwencją, jedno z drugim jest połączone.
Jak najbardziej. Tylko problem polega na tym, że na pewnym etapie osiągają stan złożoności, który oczywiście fascynuje nas dorosłych, no bo ten pięciolatek jest kreatywny, otwarty i taki mobilny. Tylko problem polega na tym, że jego mózg jest bardzo drogi energetycznie.
Okej.
50% energii ciała, ogólnej energii chemicznej ciała dziecka zużywa jego mózg, kiedy ono ma 5 lat. A u dorosłego ten odsetek naszych możliwości energetycznych to jest 20 do 25%. I tu się zaczyna problem, ponieważ my musimy po prostu zrobić coś z tymi mózgami, co zmniejszy ich wymagania energetyczne.